Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką blogów Moda na Bio i Vademecum Blogera, a dzisiaj właśnie o tym, czego wielu z nas przez całe życie szuka, czyli właśnie jak znaleźć swój talent, czyli jak znaleźć to, w czym jesteśmy dobrzy i właśnie wykorzystać to w swoim codziennym życiu zawodowym, czyli odmienić to codzienne, banalne, może szare i nie dające satysfakcji życie zawodowe, odnajdując to, w czym jesteśmy dobrzy, to, do czego jesteśmy stworzeni. No i właśnie, bo jak to mówią, skoncentruj się na tym, w czym jesteś dobry, a będziesz nie do zatrzymania, albo jeszcze właśnie bardzo fajna definicja sukcesu, która wydaje mi się, że jest chyba najbardziej taka zrównoważona i rzeczywiście dająca takie poczucie szczęścia, bo jak to właśnie mówią, sukces nie jest osiąganiem czegoś w przyszłości, tylko robieniem tego, co kochasz tu i teraz. I właśnie chodziłoby o znalezienie tego, co kochasz robić. I to jest taka zrównoważona i taka bardzo harmonijna definicja sukcesu. Sukcesu to niekoniecznie jest to, co mamy osiągnąć w przyszłości, bo właśnie kto wie, co będzie dalej, ale właśnie sukces, takie poczucie spełnienia w życiu biegnie stąd, że my, czy przychodzi stąd, że my robimy w naszym codziennym życiu to, co lubimy robić, w czym czujemy się dobrze, w czym czujemy się spełnieni, bo właśnie czujemy, że nam to wychodzi. I tutaj właśnie ta definicja fajnie łączy się z takim innym powiedzeniem: skoncentruj się na tym, w czym jesteś dobry, a będziesz nie do zatrzymania. I właśnie odnalezienie tego, w czym jestem dobry, jakie są moje mocne strony, postawienie, skoncentrowanie się na tych mocnych stronach i rozwinięcie ich właśnie sprawia, że, jak to ktoś fajnie powiedział, przestajesz być jednym z wielu, kiedy orientujesz się, że jesteś dobry w tym, co robisz. Czyli po prostu w momencie, kiedy robisz coś dobrze, zaczynasz powoli być zauważany, doceniany. To odnosi się nie tylko właśnie do działań w sieci, ale to sprawdza się w każdej właśnie sferze życia. Coś, co potocznie nazywa się renomą. Dany rzemieślnik, dany pracownik ma jakąś renomę, że on robi to dobrze, to jest jego mocna strona. Takie zadania są mu powierzane, on się w nie angażuje, on robi to coraz lepiej i jakby staje się coraz bardziej cennym pracownikiem dla swojego szefa, czy coraz bardziej cennym współpracownikiem dla swoich potencjalnych partnerów biznesowych, więc jak najbardziej właśnie skoncentrowanie się na tym, w czym jesteśmy dobrzy, dotarcie do tego, znalezienie tego, co nie zawsze jest łatwe, i rozwinięcie tego daru, który mamy w sobie i który podświadomie gdzieś tam sobie przeczuwamy. To jest właśnie to. Brian Tracy mówił w jakiejś swojej książce, żeby zastanowić się, co lubiliśmy robić w wieku między 7 a 14 rokiem życia, bo w tym wieku to nasze takie naturalne powołanie jeszcze nie jest może zmącone takim troszeczkę zniekształconym czy narzuconym przez świat poczuciem, że no trzeba robić coś, co da mi pracę, w której będę dobrze zarabiał i w której no mniejsza o to, że No, przecierpię od poniedziałku do piątku w takiej robocie, której nienawidzę, ale na koniec miesiąca będę miał super pensję na swoim koncie. Bo właśnie w tym wieku może to jeszcze nasze powołanie wyrażało się w taki naturalny, spontaniczny sposób, podczas gdy w wieku może troszeczkę starszym, czyli kiedy już wchodzimy w okres taki licealny, 15, 16, 17 lat, już wydaje nam się, że powinniśmy, czy tak sugeruje nam nasze otoczenie, że powinniśmy myśleć w sposób bardzo pragmatyczny, właśnie czy to się przekłada na kasę, czy znajdę z tym fachem, czy po tych studiach pracę. I właśnie tutaj takie zniekształcenie poznawcze nakłada się na to takie nasze naturalne dążenie, przeczucie, powołanie, które spontanicznie wyraża się właśnie u dziecka czy w sercu dziecka, a więc właśnie sięgnąć pamięcią między 7 a 14 rokiem życia, co lubiliśmy robić, może co sobie wyobrażaliśmy, kim chcielibyśmy zostać w przyszłości, albo podpytać rodziców, starsze rodzeństwa, jakieś osoby z naszego otoczenia, które może zapamiętały to, że na przykład w tym wieku mówiliśmy, że chcielibyśmy być tym czy tym i to może być jakaś wskazówka co do tego, co jest naszym darem, co jest naszym powołaniem, czyli cofnięcie się wstecz do tego powołania i odkopanie, odgrzebanie tego, co było naszym powołaniem, zanim jakieś takie zniekształcenie poznawcze, to, że trzeba zarabiać kasę, hajs i po prostu zapewnić sobie pracę i uznanie społeczne zakłóciły, zaburzyły to naturalne poczucie naszego powołania. Kolejną rzeczą, która pomoże nam sprawdzić, w czym jesteśmy dobrzy i odnaleźć jakby to swoje czy powołanie, czy te rzeczy, które nam fajnie wychodzą, to wypisać 10 rzeczy, które lubimy robić i po prostu przejrzeć sobie tą listę i zastanowić się z tej listy rzeczy, co nam przychodzi łatwo. Tak łatwo, że no czasami aż nam może być głupio, czy wydaje nam się, trochę tam się nam przemknęło, przemknęliśmy się, że to jest coś, co no, nam wychodzi łatwo, że nie ma co na to zwracać uwagę, nie doceniamy siebie za to. To jest właśnie też taka wskazówka. My często mówimy, a to jest coś takiego łatwego, kiedy tymczasem może innym osobom to przychodzi dużo trudniej. To się rodzi u nich w bólach, czy przychodzi im z ogromnymi wewnętrznymi oporami, a nam przychodzi tak od niechcenia i może właśnie dlatego nie doceniamy w sobie tej cechy, tej umiejętności i machamy na nią ręką i jakby ona przechodzi niezauważona, niedoceniona i może nawet niewykorzystana, a tymczasem trzeba byłoby nad nią pracować, zagłębić się w tą dziedzinę i właśnie wznieść się na wyższy poziom, bo w momencie, kiedy właśnie, tak jak mówi to takie fajne powiedzenie, skoncentruj się na tym, w czym jesteś dobry, a będziesz nie do zatrzymania. Jeżeli bierzesz coś, w czym jesteś dobry i jeszcze bardziej nad tym pracujesz, to stwarzasz sobie właśnie możliwość osiągnięcia w tej dziedzinie unikalnych, wybitnych, czy po prostu jakichś takich imponujących imponujących osiągnięć czy imponującego poziomu opanowania tej dziedziny, więc właśnie jak najbardziej warto się skoncentrować na tych rzeczach, które nam wychodzą i zastanowić się, do czego można by je wykorzystać, jak można by je w sobie rozwinąć, bo wtedy właśnie jak tutaj, ja bardzo lubię tą definicję, przestajesz być jednym z wielu, czyli stajesz się kimś, kto jest rozpoznawalny, uznawany, czy który ma renomę w określonej dziedzinie w momencie, kiedy orientujesz się, że jesteś dobry w tym, co robisz, w czym jesteś dobry, w czym naturalnie jesteś dobry. I teraz nie chodzi o to, żeby osiąść na laurach, tylko żeby to rozwijać w sobie, żeby rozwinąć tą umiejętność, a później właśnie może chociażby dzielić się nią z innymi, czy po prostu wykorzystać w swojej aktywności zawodowej, ale to coś, co nas wyróżnia, może właśnie stanowić o naszej takiej renomie, czy może zapewnić właśnie nam, jak to się mówi od wieków chleb, czyli właśnie skoncentrować się na tym darze. Najpierw dostrzec go, docenić, później zacząć pracować, rozwijać i po prostu wykorzystać w codziennym życiu, dzieląc się chociażby nim z innymi, bo właśnie każdy z nas ma to coś, każdy z nas jest niepowtarzalny, każdy z nas ma coś, co potrafi robić i robi w swoim niepowtarzalnym stylu i to jest właśnie naszą największą siłą. I czasami mamy troszeczkę taką tendencję bagatelizowania czy niedoceniania pewnych rzeczy, które przychodzą nam łatwo, machania na nie ręką, a łatwo, może troszeczkę na zasadzie łatwo przyszło, łatwo poszło i jakby nie doceniamy. Może szkoła też ma tutaj swój udział w tym, dlatego że jeżeli ktoś ma predyspozycję i jakąś taką łatwość do opanowania pewnych przedmiotów, na przykład ktoś jest uzdolniony literacko, ale jest matematycznym głąbem, no to właśnie na te jego lata szkolne położy się ta matematyka ponurym cieniem i będzie całe swoje wysiłki koncentrować na tym, żeby dorównać tam, gdzie odstaje, bardziej niż żeby po prostu rozwinąć to, w czym jest dobry, no bo oczywiście będzie musiał poświęcać więcej czasu, więcej uwagi na to, żeby jakoś tam opanować te podstawy matematyki, co no rzeczywiście w życiu matematyka jest przydatna, no ale może szkoła kładzie dość duży nacisk na to, żeby właśnie tam, gdzie odstajemy, dorównać, niż żeby rozwinąć to, w czym odstajemy, ale tak in plus, czyli właśnie żeby skoncentrować się na tym, w czym jesteśmy dobrzy, po to, żeby być nie do zatrzymania. Ale to też może być taki problem osób, które, ja na przykład byłam taką średnią uczennicą, która sobie mniej więcej ze wszystkim radziła, ani jakoś specjalnie nieuzdolniona matematycznie, ani specjalnie uzdolniona literacko i rzeczywiście szkoła przebiegła dla mnie bezproblemowo. Wystarczyło, że po prostu trochę popracuję i miałam przyzwoite czwórkowe, nawet często piątkowe oceny, ale w momencie, kiedy skończyłam szkołę, okazało się, że ja właściwie nie wiem, co chciałabym robić, jaka jest właśnie ta rzecz, na której powinnam się skoncentrować, która jest dobra. No i właśnie przez wiele lat jakby motałam się, miotałam się i szukałam tego, w czym ja jestem dobra, na czym powinnam się skoncentrować, dlatego że poszłam na studia pragmatyczne, wykorzystując jakoś takie naturalne swoje umiejętności czy naturalną cierpliwość, bo jestem po studiach chemicznych, Ale bardziej podjęłam te studia dlatego, że po prostu, no oczywiście taki pragmatyzm, no bo inżynier to jest dobry fach, bo inżynier to zapewnia dobrą, dobrą pensję pod koniec miesiąca, ale tutaj właśnie takie bardzo pragmatyczne przesłanki, żeby wybrać dobry, konkretny fach, czyli właśnie pani inżynier. Troszeczkę to wywiodło mnie na manowce, bo ja po studiach długo szukałam swojej drogi i rzeczywiście odnajduję wśród rękodzielników jest sporo właśnie pań, bo głównie kobiety zajmują się rękodziełem, pań inżynier, które jakby się zrecyklowały w rękodziele, jakkolwiek właśnie takie dość solidne podstawy, czy właśnie przeszkolenie inżynierskie pomaga w jakimś takim w miarę dobrym zorganizowaniu się w działalności rękodzielniczej. Natomiast właśnie w pewnym sensie takie bardzo pragmatyczne przesłanki troszeczkę zagłuszają ten dar, który mamy gdzieś tam w sobie, do którego musimy się dopiero dokopać. I żeby dokopać się do tego daru, czasami trzeba właśnie po prostu odrzucić takie pragmatyczne przesłanki, a pomyśleć o tym, w czym jesteśmy dobrzy, co sprawia nam przyjemność, co przychodzi nam łatwo, no i zastanowić się, jak znaleźć dla tego praktyczne zastosowanie. Ale w sumie mamy takie szczęście, że żyjemy w ciekawych czasach, w czasach właściwie można by powiedzieć nieograniczonych możliwości i to jeszcze w czasach, które się tak dynamicznie zmieniają, co stwarza też nowe możliwości. Nie należy przekreślać nawet tych takich najbardziej z pozoru mało pragmatycznych umiejętności, bo właśnie w nowych zawodach, które co rusz się pojawiają, których może jeszcze nawet nie znamy, a które za kilka lat będą chlebem powszednim, właśnie może te takie nietypowe umiejętności czy predyspozycje znajdą jak najbardziej swoje nowe, nowe zastosowanie, więc właśnie dlatego tym bardziej warto dokopać się do tego, co lubimy robić, jakie są nasze predyspozycje i zastanowić się, jak można by je rozdmuchać, jak można by je powiększyć, pogłębić, pracując nad nimi i jak znaleźć dla nich pragmatyczne zastosowanie. W myśl tej zasady właśnie, że sukces nie polega na osiąganiu czegoś w przyszłości, tylko sukces odczuwamy, takie poczucie szczęścia i spełnienia w swoim życiu, kiedy robimy na co dzień to, co lubimy robić, ale właśnie w momencie, kiedy skoncentrujesz się na tym, w czym jesteś dobry i kiedy rzeczywiście poświęcisz temu sporo czasu, będziesz nie do zatrzymania. Skoncentruj się na tym, w czym jesteś dobry, a będziesz nie do zatrzymania. I jeszcze taka myśl, którą bardzo lubię. Przestajesz być jednym z wielu, kiedy orientujesz się, że jesteś dobry w tym, co robisz. Czyli właśnie pracując nad darami, rozwijając dary, które są Ci dane, przechodzisz w pewnym zakresie na coraz to wyższy poziom i w pewnym momencie stajesz się kimś rozpoznawalnym, który zdobywa, buduje, czy w ten sposób konstruuje swoją renomę. No i właśnie to ta renoma w dzisiejszych czasach internetowego rozchodzenia się wirusowego pewnych rzeczy, czy właśnie wirusowego przekazywania sobie informacji, to właśnie ta renoma może otworzyć niejedne drzwi, czego Ci serdecznie życzę.
I właśnie zachęcam do zastanowienia się nad tym, gdzie tkwi Twój ukryty talent, bo on na pewno tkwi w Tobie, tylko trzeba się do niego dokopać i zastanowić się, co to jest, dlatego że każdy z nas ma coś, co robi na swój sposób, swój charakterystyczny sposób i właśnie w tym czymś może stać się właśnie jednym z nielicznych. Czego Wam serdecznie życzę. No i dziękuję serdecznie za odwiedzenie mojego kanału na YouTubie i mówię Wam do zobaczenia.